Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zdalny Obserwator, Maciej Krzeptowski z tej strony. Dziś będzie inaczej, troszeczkę będę wykorzystywał mój multimedialny przyrząd, żeby zobrazować to, co chcę Wam przekazać. Ale zanim zacznę, no to odrobinka wstępu. Po pierwsze podziękowania dla osób, które dokonały wpłat na mojego PayPala. Bardzo dziękuję. To bardzo szczodre wpłaty. Daniel, Paweł, Michał, Robert i Piotr, dziękuję Wam bardzo. Jeżeli kogoś pominąłem, to przepraszam i postaram się naprawić to w następnym materiale. I teraz tak, YouTube jest po prostu zalewany ciągle informacjami o tym, jak to jest strasznie z tym chińskim kaszlem, jak ludzie umierają na to, no po prostu aż nudno, bo to jest nieprawda od początku do końca. To znaczy to, że ludzie umierają z powodu tego chińskiego wirusa. Mniejsza z tym, do tematu wrócę. Wyjaśnienie dotyczące mojego filmu ze szpitala w Wielkiej Brytanii. On musiał spaść chwilowo, ponieważ pani z gazety The Polish Telegraph uparła się, żeby sprawę forsować i żeby stosować prawo bezpośrednio, ponieważ stwierdziła, że brytyjski sąd powiedział, że kto wypowiada się źle o brytyjskim Narodowym Funduszu Zdrowia, popełnia przestępstwo i ona uważa, że jestem przestępcą i dlatego szasta moim imieniem i nazwiskiem w tej swojej nędznej gazecinie na prawo i lewo. Świadczy to o bardzo niskiej merytorycznej, że tak powiem, o niskiej znajomości prawa, ponieważ ja nie jestem upoważniony do stosowania prawa bezpośrednio, ani ta pani nie jest upoważniona do stosowania prawa bezpośrednio, a jedynie do stosowania się do prawa. No ale mniejsza z tym, troszeczkę tam sprawę już, że tak powiem, przeregulowałem. Niedługo te filmy wrócą na stałe. Kto nie widział, będzie mógł zobaczyć. Kto widział, ten nie będzie musiał patrzeć. Na kanale Groch z Kapustą jest fajny film informacyjny o tym, jak się pozbyć zgagi na zawsze, nie kupując tych wszystkich tabletek, które zobojętniają nam kwas w żołądku. Polecam, żeby sobie tam obejrzeć i zacząć stosować, bo wiem, że ludzie, że wszyscy cierpią na zgagę, ale to tyle, to właśnie samoreklama. A dzisiaj Postanowiłem troszkę zadać bobu sci-funowi i wszystkim, którzy uważają, że istnieje coś takiego jak Układ Słoneczny i że ten Układ Słoneczny ma ręce i nogi i że jest zupełnie uzasadniony i że wszystko trzyma się kupy. Ale jeszcze zanim Układ Słoneczny, to wiecie, że ja zacząłem, znaczy ci, którzy oglądali moje wcześniejsze i bardzo wczesne materiały, że zacząłem interesować się tematyką płaskiej Ziemi właśnie po tym, jak obejrzałem materiał sci-funa drwiący z argumentów przemawiających za tym, że Ziemia jest płaska. I jednym z takich argumentów, z których on drwił, to był właśnie sztuczny horyzont, czyli żyroskop. No i tam była kwestia tego, że te żyroskopy to one utrzymują stałą pozycję, inaczej, pozycjonują się względem stałych gwiazd i takie tam pierdoły. I ostatnio wpadł mi przed oczy materiał, który jest na kanale Castorama z panem Adamem Słodowym. Ci, którzy są w moim wieku, na pewno pamiętają pana Adama Słodowego, który pięknie tłumaczył różne rzeczy i pokazywał, jak rzeczy są skonstruowane, jak działają, tłumaczył zjawiska. Ja myślę, że on był niemalże, no to był facet, który wiedział, o czym mówi. I tam jest między innymi właśnie materiał o żyroskopie. Jak działa żyroskop, co to jest żyroskop. I tam nie odwoływał się do żadnych stałych gwiazd, bo powiedzcie mi, które gwiazdy są stałe, skoro Ziemia wiruje wkoło własnej osi? Zakładamy, że tak jest. Idąc tropem i idąc sposobem myślenia tych, którzy wielbią naukę, oficjalną wersję naukową tego, jak jest wszechświat zbudowany. Więc skoro Ziemia wiruje wokół własnej osi, skoro wędruje wkoło Słońca i przesuwa się razem ze Słońcem i wiruje wokół centrum galaktyki i razem z galaktyką gdzieś tam popierdziela, no to gdzie są te stałe gwiazdy, w stosunku do których ten kawałek metalu wirujący się ma pozycjonować? Dobra, mniejsza z tym. Polecam sci-funowi, niech sobie obejrzy, a potem niech ośmieszy pana Adama Słodowego w swoich materiałach. A teraz mam taką zagadkę, właściwie taką zagadkę, no. Przyjmijmy założenie, Że oficjalna wersja budowy wszechświata jest prawdziwa. To znaczy, że istnieje układ słoneczny, w którym mamy Słońce w centrum i pierwsze trzy planety krążące wokół Słońca to jest Merkury, chociaż może on w drugą stronę się kręci, jeden pies, nieważne, Wenus. Te niebieskie kręgi, to znaczy ten duży niebieski krąg, to jest ekliptyka Ziemi, czyli przypuszczalna droga, jaką pokonuje Ziemia wokół Słońca, albo patrząc na to z drugiej strony, jest to droga, jaką pokonuje Słońce na naszym nieboskłonie. Czyli to jest ekliptyka. Te mniejsze kręgi wewnątrz ekliptyki to są orbity Wenus i Merkurego wokół Słońca. Zapewne nieraz widzieliście w materiałach NASA, jak Merkury przesuwa się na tle tarczy słonecznej. Tak mała ta mucha napstrzyła i coś tam się przesuwa na tle tarczy Słońca, mała kropeczka. W wielu filmach również można to obejrzeć, na przykład w filmie W stronę Słońca. Bardzo fajny taki film z serii science fiction, bo to wszystko fiction jest. I teraz tak. Merkury, Wenus i znajdują się wewnątrz ekliptyki, czyli wewnątrz drogi, którą podąża Ziemia wokół Słońca. Co trzeba zauważyć? Ziemia zawsze jest zwrócona w stronę Wenus i w stronę Merkurego i w stronę Słońca oświetloną stroną. Zawsze jest to strona dzienna, niezależnie czy tu jest Ameryka, czy tu jest Azja, czy tu jest Europa, wszystko jedno, to tak tylko zostawiam kropeczki. Zawsze, niezależnie od pory roku, niezależnie od pory dnia, jaka jest w Europie, czy w ogóle na Ziemi, czy która tam jest godzina wyznaczana przez Słońce, zawsze jest skierowana do Słońca stroną dzienną. Zawsze jest stroną oświetloną. Ta druga część, tu na zewnątrz ekliptyki, ta na czarno zaznaczona, to jest strona nocna.
Tutaj na zielono, tak już dla ścisłości, żeby nie było, zaznaczyłem taki pasek, który może oznaczać świt lub zachód słońca, w zależności od tego, jak się Ziemia kręci. To zawsze jest taki pasek, taki twilight, taka strefa półmroku, półcienia, która jest jeszcze nie nocą i już nie dniem, albo jeszcze nie dniem, ale już nie nocą. Więc wyjaśnijcie mi scifuny i wszyscy, którzy wierzycie w to, że mamy układ słoneczny, gdzie planeta Ziemia krąży wokół Słońca i Wenus krąży wokół Słońca i Merkury krąży wokół Słońca. Jak to jest do cholery możliwe, że możemy obserwować i Merkurego, i Wenus na nocnym niebie? Nocne niebo to jest ten obszar wszechświata. Niech będzie, że to jest ten obszar wszechświata, bo ten świt uwzględniamy. To jest nocne niebo. I niezależnie gdzie ta Ziemia się będzie znajdowała w stosunku do Słońca, to jest nocne niebo. Ścinamy troszeczkę ten świt. Niech będzie, że ten świt cholerny i zachód Słońca to też jest nocne niebo. Jak to jest możliwe? A zaraz zobaczycie na ekranie, że nawet Google czy jakieś inne obserwatoria astronomiczne pokazują nam, że można widzieć Wenus i Merkurego na nocnym niebie. Tam jest podane, owszem, tam jest podane, że tuż przed świtem i tuż po zachodzie słońca, ale nie w trakcie zachodu słońca, nie o świcie, tylko tuż przed świtem. Więc jak to jest możliwe, że będąc w tym miejscu na kuli ziemskiej, na granicy świtu i nocy, widzimy Merkurego, gdzie on by nie był, niech se będzie tu, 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 gdziekolwiek, niech będzie tu, że go widzimy na nocnym niebie. To jest zagadka. Jeżeli ktoś mi to wytłumaczy, Sifun albo ktokolwiek inny, ja wiem, refrakcja i tak dalej, ale jaka refrakcja, skoro my możemy obserwować Merkurego przechodzącego przez tarczę słoneczną, to jakim cudem możemy go widzieć na nocnym niebie, gdziekolwiek?
Oto moje pytanie. Dziękuję serdecznie. Życzę Wam wszystkim wspaniałego czasu, pięknego słońca. Wiecie, tu w Anglii nam podają taką w związku z tym podają nam następujące prognozy pogody w radio. Piękny dzień, piękne słońce, temperatura 20 do 23 stopni Celsjusza, więc zostańcie w domu. A wy nie zostawajcie. A jeszcze, bardzo mi się podoba koszulka pana doktora Huberta Czerniaka. Nie, on pokazywał, w którym ostatnim materiale występował w swojej tej koszulce. Nie pokazał całej, ale tam było widać kawałek masztu 5G i było coś w stylu a maszty. I ja wam dokończę, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. Maszty płoną, płoną, płoną i oświecą cały świat. Wiecie, czubki masztów 5G muszą być z plastiku, ponieważ gdyby to była metalowa obudowa, no to by było tak jak z wrzuceniem kawałka metalu do mikrofalówki. A jeszcze ci, co twierdzą, że 5G, czyli promieniowanie mikrofalowe, fale milimetrowe nie szkodzą, niech poeksperymentują z falami centymetrowymi. Ja bardzo prosty sposób. Jak macie starą mikrofalówkę, to mówię do tych, którzy nie wiedzą i nie wierzą, że mikrofale szkodzą. Weźcie sobie, zdejmijcie wewnętrzną warstwę tego plastiku, który tam jest, i pod spodem będzie taka siateczka, klatka Faradaya. Wytnijcie kombinerkami czy jakimiś innymi szczypczykami taką dziurkę, zamknijcie drzwiczki, włączcie, a potem przyłóżcie oko do tego miejsca, gdzie jest dziurka w tej klatce Faradaya. Zobaczycie? Nie zobaczycie. Oko wam się ugotuje, zanim się zorientujecie i zanim poczujecie ból. Więc nie mówcie, że fale milimetrowe i fale centymetrowe są nieszkodliwe. Pomyślcie troszeczkę. A maszty płoną, płoną, płoną. Wszystkiego dobrego. Subskrybujcie, wchodźcie na inne kanały. Do zobaczenia.